No tak. No dobrze, maleńka. Tam, nie tam. O! Tak, tak, kotku, żadna nie może się z tobą równać. To najlepsza noc mojego życia.
Chcę więcej, Larry, więcej i czegoś nowego. Masz, włóż to.
Jejku, Samara, czy jest jeszcze coś, czego dziś nie próbowaliśmy robić?
Jest wiele rzeczy, których jeszcze nie próbowałam, chłopcze. Dlatego opuszczam cię.
Zostawiasz mnie? Teraz?
Noc spędzona z tobą daje kobiecie wiele czasu do namysłu. Te wszystkie gadki o zrozumieniu i miłości jakoś do mnie nie trafiają. Kocham tylko jedną rzecz. Pieniądze.
Hej, nie możesz mnie tak zostawić!
Chyba masz rację. Trzymaj się, chłoptasiu.
Hej, ja przecież nie palę! Och, kotku, żadna nie może się z tobą równać. To najgorsza noc mojego życia. Przynajmniej gorzej być już nie może. Ja i ta moja niewyparzona gęba.
Co może pójść źle, prawda? Z tej strony cwircwiru, z drugiej strony larrylaffer w Leisure Suit Larry 7, Miłość na fali?
Uwaga, uwaga!
Jakoś tak?
Gość z apartamentu prezydenckiego!
Kto, ja?
Tak, ty! Facet, który spędził noc z Szamarą! Musisz w tej chwili opuścić pomieszczenie! Mamy uzasadnione podejrzenie, że na twoim piętrze coś się pali!
Tak. W rolach głównych Jerzy Stuhr jako Larry i Jacek Czyż bodajże jako narrator? Tak, przygodówka point and click. Naszym kursorem jest gumka rozwinięta, albo schowana, albo w ogóle jak jest taka kwadratowa, to jeszcze jest w opakowaniu.
Mówimy na to ogień. Jak widzisz, ogień rozszerza się bardzo szybko. Co więcej, ogień cię zabije, o ile nie wyniesiesz się stąd w tej sekundzie.
Możemy się odlać.
Ups.
Jakie to szczęście, że masz na sobie ekstra mocną, nieprzepuszczalną, lateksową, industrialno-ekologiczną bieliznę.
Nigdy nie sprawdzałem, czy można umrzeć w tej grze.
Wprawdzie przewaliła cię jak chciała, lecz nie możesz zaprzeczyć, że Szamara ma klasę i nigdy nie kupiłaby bubla. Na przykład te kajdanki. Tej samej stali używa się przy konstrukcjach kosmicznych.
Raczej się z nich nie wyrwiesz.
No i co? To jest siódma część z całej serii.
Spróbuj wziąć coś ze stolików obok łóżka.
Proszę mi nie podpowiadać. Tak naprawdę to szósta, bo przeskoczyli część czwartą, uznali to za żart. No jesteśmy takim knypkiem, podrywaczem.
Jak?
Zabawna, erotyczna gierka. Spodoba wam się.
Gdyby Szamara nie zostawiła tam swoich sztućców, ten stolik byłby pusty.
Naprawdę.
A ty miałbyś problem.
Tak, ale nie mamy problemu, bo bierzemy.
Całe szczęście, że Szamara używała ich ostatniej nocy.
Proszę sobie się w to tak zagrywałem.
Chyba uda mi się dosięgnąć.
Te rysunkowe cycki, naprawdę.
Masz szczęście, że dyrekcja hotelu u Witka pomyślała o zostawieniu w każdym pokoju zestawu przyborów do tkania.
Tylko czemu to jest na wierzchu?
A mówili, że mam kiepską koordynację ruchów.
Nie czas na zbieranie trofeów. Poza tym źle by ci się kojarzył. Główny motyw dekoracyjny zagłówka stanowią małe złote serduszka. Ale masz chyba teraz co innego na głowie, prawda?
A, tak, bla bla.
Na tym stoliku nie ma już nic więcej.
A możemy coś wziąć z szuflady?
Ten stolik jest pusty.
Nie możemy. No i dobra, co? To chyba wszystko już tutaj obejrzeliśmy, co się dało. Zbyt wiele nie możemy zrobić. O, możemy się dotknąć.
To nie czas na dotykanie siebie.
<laughs> Dobra. Wchodzimy do inwentarza, otwieramy to.
Otwierasz pudełko z zestawem przyborów do tkania i... O Jezu, jakie to niesamowite! Znajdujesz wewnątrz igłę.
Chciałbym mieć w swoim normalnym życiu.
Przesuń kursor w górny lewy róg ekranu gry, a pojawi się pasek menu.
Nie pogniesz jej gołymi rękami.
Kliknij na nim, żeby rozwinąć menu.
Gdybyś miał chociaż jakieś narzędzie.
Nie pognę, nie dam rady, nie wymyślę. Kurczę, poszukam sobie narratora dowartościowującego główną postać.
<laughs> No właśnie, chciałem mówić, że chciałbym mieć takiego narratora w prawdziwym życiu. Byłby przydatny. Zawsze przyjemniej by się spędzało dnie.
Może gdybym...
Tak.
Tak. Proszę Państwa, nie przechodzę tej gry na ślepo. <laughs> Grałem nią już kilka razy. Raz chyba nawet przeszedłem.
Zwariowałeś? To jest 40. piętro.
Nie bój się! Złapiemy cię!
Nieprawda, nie złapię.
Jasne, pewnie. Świetna chwila na zbieranie kwiatów. Trzy proste róże. Doskonała metafora Szamary i ciebie. I no i dobra. To całkowicie chybiona metafora. Marnie wyglądają. Założę się, że były dni, kiedy te rybki czuły się lepiej. Wodą z akwarium nie ugasisz szalejącego piekła.
Dlaczego? To jest całkiem duże akwarium.
Nawet po całej nocy dzikiego seksu nie jestem tak spragniony, żeby pić wodę z akwarium pełnego śniętych ryb.
To ja pomyślę. O, mogę tam wrócić? Nie. <laughs> Dobra.
Dyrekcja hotelu Uwitka nakazała przetworzyć starą oś od łaza i kilka dziesięciokilowych odważników, aby zrobić tę lampę. Fajne majteczki, nawet ci w nich do twarzy. Nie musisz go zabierać, wystarczy, że nim rzucisz. Teraz, już, szybko!
Ostro!
Nie możesz tego unieść, leszczu, to waży jakieś 40 kilo.
Może jakby tak otworzyć? Okej.
To pewnie nasza gorąca miłość musiała tak rozgrzać klamkę.
Jasne, nikt nie myślał, że było inaczej.
Czy mogę to włączyć?
Czy ty zawsze myślisz wyłącznie o seksie?
Okej.
No co ty? Boisz się, że zrobi spięcie i wywoła pożar?
Okej.
To krzesło jest doskonałym przykładem stolarskiej solidności.
Nieprawda.
Nie musisz go zabierać.
Tak, wiem.
Ech, meble hotelowe nie są już takie jak kiedyś.
Albo drzwi hotelowe do balkon nie są już takie jak kiedyś. Wiecie co? Tu jest jeszcze taka dodatkowa funkcja, że można dać inne i wpisujemy, co nasza postać, czyli Larry, ma zrobić.
Tak! Jak?
Zadziałało nawet z literówką, kto by pomyślał.
Hej, co to jest? Ała! Nie cierpię spinaczy do papieru. Au! Nienawidzę spinaczy.
Skacz!
Spoko, no to lecę.
Miłego lotu życzy straż pożarna!
O kur...
Uwielbiam tą grę.
Szanowny panie Larry Laffer, właśnie wyskoczył pan z 40. piętra płonącego budynku. Jakie są pańskie plany na przyszłość?
Chyba się przepłynę.
Tak, Leisure Suit Larry, Love for Sale, czyli miłość na fali. Al Love, dobry reżyser i w ogóle twórca tej gierki. Co więcej? No nic, no. Idziemy na statek. Naszym głównym zadaniem jest zdobycie pani kapitan. Rysunkowe cycki, dobre poczucie humoru, wszystko po polsku. Czy chcemy czegoś więcej?
Oho, ahoj, syrenki! Jestem Larry, <laughs> Larry Laffer.
Witamy na pokładzie HGW Babilon, panie Laffer. Jestem Kasia, pani kapitan.
Katarzyna Figura.
Zanim ten rejs się skończy, ta ślicznotka będzie moja.
Oto pańska karta, panie Laffer. Obawiam się, że były pewne problemy z pańską kajutą.
Jakoś się nie dziwię.
Och, proszę się nie obawiać. Załatwiłem panu naszą największą kabinę. Będzie pan miał mnóstwo miejsca.
Wow, to świetnie, dzięki. A gdzie znajduje się mój pokój?
Och, wystarczy sprawdzić na mapie. Jest pan w pokoju 0.
Nice. No i co, jesteśmy na statku. Trzeba zbierać ogóry, to jest coś takiego. Jest ich 32 chyba? Tak, 32. Gratulujemy, znalazłeś już jeden z 32 dostępnych ogórów. Szukaj dalej, na pewno ci się uda. Zauważyliście to, jak jest pomalowane i w ogóle? To jest jak gdzie jest Wally, tylko że z siusiakami. <laughs>
Uwaga, uwaga! Jeśli chcesz przez następny tydzień zajmować się panią kapitan, zgłoś się do klubu okrętowego.
Dobra, dobra. My najpierw pójdziemy do naszej kajuty.
Z wielkim przejęciem i niecierpliwością wsuwasz kartę do czytnika.
Jest nawet -1, to 0 przy tym nie brzmi aż tak źle.
Jaki, och, jaki będzie twój apartament?
Albo brzmi. <laughs> Nice. Ogór! What? Tęskniłem za takimi prostymi przygodówkami.
Nie ulega wątpliwości, że chodzi tu po części o wodę, a po części o przepływ.
Okej.
O Larry, chłopaku, rury, rury cię wzywają.
Pięknie.
Dziękuję, bardzo dziękuję.
No więc jak wyglądają te rury?
Dekoracja, jak każda inna. Wypełnia je zabójczy gaz bojowy, ale nie obawiaj się, niedawno przeszły inspekcję.
Och, to dobrze, skąd wiesz?
Sanepid przykleił nalepki ostrzegające przed zagrożeniem życia.
Ups.
Jaki prysznic.
Ten prysznic zbudowany został zgodnie z tradycjami plemienia hydraulików z wyspy Wolin.
To dobrze.
Nie za dobrze. Ich tradycja mówi: zróbcie to tak, żeby działało aż do wygaśnięcia gwarancji. A potem niech to wszystko strzeli.
Ups. Och, poczekaj chwilę. Kiedy to będzie?
Mogę się pomylić o tydzień?
Jasne.
Jakieś 12 lat temu.
Ups.
Ale teraz też tak robią rzeczy.
W tych beczkach przetrzymywano kiedyś odpady radioaktywne, ale teraz są już one puste.
To dobrze.
Nie za dobrze.
Nie za dobrze.
Zawartość beczek wypłynęła na podłogę.
Ups.
Nam to jest niestrasne.
W pomieszczeniu panuje półmrok. Ta lampa nie daje zbyt mocnego światła.
To dobrze.
Nie, Larry, to bardzo dobrze. Użyj jej.
Oj, nie chciałem. Papier toaletowy.
Papier toaletowy jest trochę jak image Clint'a Eastwooda. Stary i zniszczony, ale jednak poczciwy i gotów do poświęceń.
<laughs> Nice. No zawsze może się przydać. Kibelek.
Toaleta nie działa. Nie dochodzi do niej woda. A i rura odpływowa jest czymś zatkana. Toaleta działała bez zarzutu podczas pobytu poprzedniego gościa.
Och, to dobrze.
Nie za dobrze. Musiał zatkać czymś rurę odpływową, bo wszystko wypływało mu na buty.
Fu.
Ups.
Ktoś zapchał rurę odpływową puszką sprayu.
Och, to niedobrze.
Nie tak niedobrze. Dzięki temu nic nie wypłynie ci na buty.
Uff.
Okej. Ale zabieramy co, skoro mu zjemy. Nie! Tak, do zdobycia jest...
Przetkałeś rurę odpływową, ale trudno jest nazwać to znaczącym usprawnieniem.
Do zdobycia jest 1000 punktów. Jak się zbierze 1000 punktów, to jest jakieś coś dodatkowe. Nigdy tego nie udało mi się zdobyć, ani odkryć. Nie jestem pewny, czy teraz mi się też uda, <laughs> ale postaramy się zrobić wszystko tak, jak się da.
Wprawdzie to może wyglądać, jakby ciekły dwie rury, to tak naprawdę cieknie tylko jedna.
Najlepiej.
Kołysanie statku powoduje, że woda kapie po obu stronach twojej poduszki.
To chyba dobrze, jak sądzę.
Nie za dobrze. Zgadnij, gdzie będzie kapała woda, kiedy morze będzie spokojne.
Ups.
Dostałeś jedno z najlepszych łóżek polowych, jakimi dysponuje armia.
To dobrze.
Nie za dobrze. Chodzi tu o armię uzbekistańską i jedynym powodem, dla którego oddała ona swe łóżka, jest fakt, że już wygodniej śpi się na gołej skale.
Ups.
Nice, to co, prześpijmy się.
Czas na spanko.
Morze, nasze morze.
Ups.
Nie wiem czemu, ale Larry...
Uwaga, uwaga! Wszyscy pragnący poznać bliżej panią kapitan proszeni są o natychmiastowe stawienie się w klubie statku.
Tak, już idziemy. Strasznie mi się kojarzy z Vegetą. <laughs> W niektórych tych.
Tam z tyłu powinny być jeszcze jakieś wolne miejsca. Zresztą co za różnica, jeśli nie usiadłeś, to po prostu stój. Jestem pewien, że pani kapitan na pewno ucieszy się, gdy jej powiem, że w tym tygodniu mamy tak wielu kandydatów. Jak już wiecie, każdego tygodnia pani kapitan organizuje drobne zawody dla pasażerów płci męskiej lub każdej innej, która może się w roli męskiej sprawdzić. <clears throat> Zawody te nazywają się Puchar Zdobywców Pani Kapitan. Oczywiście nie ma tutaj mowy o żadnym pucharze. O nie. Zwycięzca otrzyma coś o niebo lepszego. Ten, kto zaliczy najwięcej punktów, będzie mógł zaliczyć panią kapitan. <clears throat> To znaczy ten, kto zaliczy najwięcej punktów, zostanie zaproszony do kajuty pani kapitan, gdzie zostaną spełnione wszelkie jego zachcianki. <clears throat> Każdy z zawodników otrzymał specjalną kartę punktacyjną, gdzie zostały wyszczególnione zadania, które muszą zostać wykonane. Nie bójcie się, chłopaki, nie musicie startować w każdej konkurencji. Wystarczy, że każdy z was wywiąże się z tych zadań, jakie znajdzie na swojej karcie. No to chyba wszystko jasne. Ten, kto zaliczy najwięcej punktów, wygrywa. Czy są jakieś pytania?
A są jakieś odpowiedzi?
Panowie, życzę pomyślnych łowów.
Hej, ja mam jedno pytanie.
Tak, słucham. Ten pan w oryginalnym garniturze.
Miami Vice.
O co chodzi z tą konkurencją opieka nad bobrem?
To taki żarcik, kolego. A tak w ogóle to skąd ty się urwałeś? Nie jesteś chyba jakimś ciemnogrodzkim obrońcą wartości, co?
No przecież to jest bez sensu.
Doprawdy? Będę miał na ciebie oko, kolego.
Przecież to nie moja wina, że nie potrafisz wymyślić fajnego dowcipu.
Doprawdy? Jeszcze mnie popamiętasz, kolego. Jeszcze zobaczymy.
Dobra, mam tego dość. Wychodzę. Wszyscy inni i tak już wyszli.
No i dobrze, co za różnica. Koniec spotkania.
No, jaka akcja?
Jest ogór!
Yeah, baby.
Tak, baby.
Chętnie wszedłbyś na scenę, ale nie wziąłeś przecież sprzętu do wspinaczki.
Właśnie. Czemu nie wziąłem ze sobą sprzętu do wspinaczki?
Bo nie masz żadnego sprzętu do wspinaczki.
Ty to masz na wszystko odpowiedź.
<laughs> Podoba mi się to, jak Larry próbuje zagiąć narratora, który wie wszystko.
Te drzwiczki to całkiem sprytny wynalazek. Chronią kosztowny sprzęt nagłaśniający przed rzucanymi z widowni butelkami. Chodzi tu oczywiście o butelki, które nie trafiły w artystów. Ktoś tu się nieźle postarał, czyż nie?
Działo.
Sztuczne. Zupełnie jak drinki.
Nice.
Słyszałeś, że to miejsce jest pełne wielkich skrzyń, ale...
Dobra. Sprawdzimy inwentarz. Tak, tutaj mamy te nasze rzeczy. To jest nasza karta, tak?
Na twojej karcie znajduje się bardzo ważny pasek magnetyczny, dzięki któremu możesz robić zakupy na statku, a nawet otworzyć drzwi do swej kajuty.
To ma sens. Tu nie musimy patrzeć.
Twardy jak stal. Tak ostry, że można się nim ogolić.
Nice.
Statek HGW Babylon nie oszczędza na niczym. Wprawdzie ten papier przypomina w dotyku papier ścierny, ale za to papier ścierny najwyższej jakości. Pewnie o tym nie wiesz, ale silikon stosuje się też w budownictwie.
Wiem. Buduję fajne rzeczy.
Dobra, nasza karta.
Uwaga! Bogdan zwyciężył w konkursie na śpiewanie a cappella a la Makota. Świetne wyniki, Ben! Znaczy Bolek, Bogdan!
Okej. Mamy tak, rzut podkową, jakiś konkurs, nie wiadomo. Kręgielnia, Mistrz Miłości 2000, Kapitan Gotuj się, najlepiej ubrany facet i czystość mamy wykreśloną, nie wiadomo czemu. Ale to nic, nie składzi. Dobrze, mamy mapę, wrócimy sobie tu. O, ogór. Tak. Co? Nie wiem, od czego zacząć.
Pianistów mamy wielu, ale każdy wymięka przy Jankielu.
Oj.
Telefon ten umieszczono tu na potrzeby pasażerów.
Spoko, chcemy gdzieś zadzwonić. Kupi dowcip.
Recepcja.
Halo? Czy może pan kogoś dla mnie wezwać?
Och, no dobrze. Nazwisko?
El Dupa.
Przykro mi, to pomyłka.
Na imię mu Greco. Znowu nici z dowcipu.
<laughs>
Recepcja. Nie chcieliśmy obrazić twoich uczuć.
Dzień dobry. Tak, czy macie księcia Alberta w puszce?
Nie, nie mamy.
To go wypuśćcie. Nic.
Tak się nabija punkty, proszę państwa.
Recepcja to twój rachunek.
Czy może pan kogoś dla mnie wezwać?
Jeśli muszę. Nazwisko?
Pan Tkaczuk.
Przykro mi, ale nie mamy nikogo o tym nazwisku.
Na imię ma Józef. Zepsuł mi fajny dowcip.
Twardo odbiera.
Recepcja, słucham.
Halo? Czy może pan kogoś dla mnie wezwać?
Jeśli jest to konieczne. Nazwisko.
Panna Zbereźnicka.
Próbuj dalej, robaczku.
Na imię ma i jest bardzo...
Ile jeszcze tych dowcipów jest?
Recepcja.
Czy twoja lodówka chodzi?
Nie, na statku chłodzimy wszystko za pomocą kawałków lodowca.
No to czemu jej nie... Ach.
Recepcja.
Cześć. Czy na pokładzie statku znajduje się kręgielnia?
Oczywiście, że tak. To luksusowy liniowiec.
O, a czy macie luksusowe 10-funtowe kulki?
Tak. I wszystko inne odpowiednich rozmiarów.
To jakim cudem możecie chodzić prosto? <laughs> Och.
Kupie. Skończyły nam się dowcipy.
W biurko recepcjonisty Roberta wbudowano efektowne akwarium. Ale co tam robi ten płetwonurek?
Ej, bez kitu, co on robi? Wcześniej tego nie widziałem. <laughs> Dobra, ludy, pokażę wam nasz pierwszy cel na następny odcinek. Na pewno wam się spodoba. Ogór. Już mamy 5. Tada! Pierwszą dorwiemy bibliotekarkę.
Przepraszam pani.
Panno, Wiktoria Bibliofilska.
Miło mi poznać. Jestem Larry. <laughs> Larrylaffer.
Och, uwielbiam podwójne imiona.
No, mamy o czym z nią pogadać, więc pogadamy na pewno,
Miło się rozmawiało, Wiki. Może wpadnę później.
Do widzenia.
ale jeszcze nie teraz. Tutaj zakończymy. Proszę Państwa, Larrylaffer, Miłość na fali. Mam nadzieję, że będzie Wam się podobało i że chcecie zobaczyć, no, co ta gra ma do zaoferowania więcej.
Uwaga, uwaga! Mark uzyskał najwyższy wynik w naszym nudystycznym konkursie ubijania masła.
Więc jak się podobało, to lajkujcie, po więcej subskrybujcie i buziaczki papatki.
Debil.
Postrzeliłeś go?
No a jak?
Ha.